Halo, halo, witam bardzo serdecznie z tej strony kanał Kayllie. Przechodzimy sobie do kolejnych patch notesów w świecie Black Desert Online. E, troszeczkę zajęli się life skillami, ale myślałem, że będzie to troszeczkę więcej update'u, ale widzę, że po prostu to będzie jakoś tak rozdzielone. Ale zanim przejdziemy do e, rzeczy, to zerknijmy sobie może na eventy, jakie nas czekają. Pierwszy event to się nazywa Happily Ever After i tutaj mamy, no jak już sami mogliście się dowiedzieć, to jest po prostu szósta rocznica Black Desert Online i wszystko, co z szóstką, to prawdopodobnie będzie w nagrodach, tak więc tutaj to samo jest, więc y, kolejne nowe przedmioty to jest Six Anniversary Thanks oraz Love i teraz po prostu one dropią e, z grindu, z gatherowania czy łowienia ryb. Można e, sprzedać e, Six Anniversary e, Thanks oraz Love za dwa miliony. Ok, myślałem, że po prostu jedno będzie e, droższe, drugie tańsze. Możemy też połączyć mm, te dwie rzeczy i będziemy mieli coś takiego jak Happily Ever After i dzięki temu będziemy mogli to sprzedać z lepszym zyskiem za pięć milionów. Wow! Super, dobra, kolejny event, też kolejny bardzo łatwy, a jest to po prostu kolejny dodatkowy kalendarzyk i można tu zobaczyć od razu nagroda, która zwykle się nie pojawia, czyli Value Pack i to aż na dwadzieścia dni. Zwykle to było tak, że Value Pack to był max siedem dni, teraz jest wow dwadzieścia, tak więc szaleją na tym e, e, eventach i widzę, że tutaj dali jakiś Shakatus Resplend Box. E, ciekawe, czy tutaj jest coś wyjaśnione, nie, ale widzę tu jeszcze Treasurable Memory e, Memories Classic Box, czyli tutaj będzie do wyboru outfit. I tutaj widzę, że to będzie Floretta, e, taki, to chyba będą outfity za dwa tysiące dwieście, czyli taki klasyczny, ale bądź co bądź, no warto się chociaż logować, żeby te nagrody zdobywać, szczególnie dla nowych osób się to przyda, bo to jest w zasadzie darmowy, darmowy outfit na, na waszą postać. Lecimy sobie dalej. sto Loyalties Shop, czyli już możecie wiedzieć, o co kaman, czyli nagrody za loyalty. Loyalty zbiera się za dzienne logowanie się, za niektóre eventy e, czy czasami questy. I tutaj to wszystko jest za sto lojalek. Między innymi właśnie ten Rare Cursor Training Box to jest przydatny, ponieważ tu jest prawie sześćdziesiąt procent, żeby zrobić sobie tę dziewiątkę. No i Crownstone'y. To będzie można wykupić tylko raz na family, tak więc pamiętajcie, żeby wykupić wszystko i potem mieć już to z głowy.
Tam jest wszystko jeszcze opisane, ale wydaje mi się, że to wszystko e, łatwe. Jeden z takich e, ciekawszych rzeczy to jest Supreme Old Moon Box, e, Old Moon Scroll, dają pięćdziesiąt procent więcej do drop rate'u. Discount coupon pięćdziesiąt procent, ciekawe, czy to jest na wszystko, wydaje mi się, że na wszystko, pięćdziesiąt procent dość sporo, nie widuje się tego za często. Ancient Spirit da sto dwadzieścia kafrasów, czy pięćdziesiąt cronstone'ów zawsze warto sobie zebrać. No better time to gather event has started,
The girls with their nails done.
czyli za gatherowanie jakiegokolwiek, lumbering, fluid collecting, butchering, tanning, otrzymujemy Golden Insect Amber, znaczy mamy szansę oczywiście, żeby to zdobyć. Jest to warte dziesięć milionów, a Winter Spirit Snowflake trzydzieści milionów, czyli tutaj bardzo zachęcają do tego, żeby e, robić właśnie e, life skilling. I tutaj jest napisane, że jeżeli chodzi o Gathering and Hunting Time, e, ten event będzie opóźniony i e, poprawiony. Więc na razie będą dali e, inne e, life exp e, eventy. Czyli to jest na razie wyłączone. Ciekawe czemu, co się stało, ale nie jest tutaj w ogóle opisane w żaden sposób. Kolejny to jest event Warm Up Challenges for New and Returning Adventurers, czyli no cóż, yy, bardzo dbają o nowych oraz powracających. Yy, jak tutaj możemy zobaczyć, nagrody są może nie jakieś mega super, ale no możemy tutaj zauważyć, że wbicie pięćdziesiątego piątego poziomu to jest dwieście milionów, sto cronstone, trzy tysiące loyalty yy, i jeden pet między innymi, więc to jest dość, yy, to są dość ciekawe nagrody. Chyba trzeba sobie zrobić miesiąc przerwy i po prostu wrócić na taki evencik. Lecimy dalej. Six extra Garmot and Vel spawns, czyli będziemy mieli sześć dodatkowych garmotów oraz veli. Teraz tutaj są opisane, które to są dni, czyli dzisiaj już w zasadzie był ten dodatkowy vel o siedemnastej. Będzie również w piątek o siedemnastej, w poniedziałek o siedemnastej C E T, to chyba też nasz czas, dobrze mówię? Chyba u nas też jest siedemnasta, poprawcie mnie, jeżeli się mylę, to dam w opisie filmiku jeszcze. W sumie możemy sobie sprawdzić C E T G T plus jeden. Jak oni wpisują siedemnaście, to jest, dobra, czyli ten sam czas, ok, dobra, spoko. Tak więc yy, kolejny, ale to były do Garmota, czyli yy, Garmot jest yy, o siedemnastej dwudziestego trzeciego, dwudziestego piątego oraz dwudziestego ósmego lutego i potem drugiego, czwartego i siódmego marca, jeżeli chodzi o Wele, to zaczyna się dwudziestego piątego lutego, czyli w piątek, oraz dwudziestego siódmego w niedzielę o dwudziestej trzeciej piętnaście.
pierwszego marca o siedemnastej to jest wtorek i czwartego, szóstego oraz ósmego we wtorek o dwudziestej trzeciej piętnaście. Pozbieram sobie te wszystkie wele i spróbuję je otworzyć, zobaczymy, czy się uda, bo to będzie w zasadzie około dziesięć, o, liczę od razu te sześć plus dodatkowe dwa, no to osiem prób, żeby zdobyć wela. Warto chodzić na to, ponieważ no, serce Garmota jest warte no, około osiem dziewięć miliardów, tak samo serce wela, więc warto. Tutaj jeszcze jest, że możemy otrzymać pięćdziesiąt Kafrastone'ów, jeżeli będziemy zabijać Crimson Dragon Garmota, więc warto. Dobra, lecimy dalej. Warm Up Challenges to już było i ok, czyli to są wszystkie eventy. No to możemy coś porobić sobie, nie ma, nie ma problemu. Troszeczkę z tymi eventami zaszaleli tym razem. Jeżeli chodzi o zmiany do postaci, to są to drobne poprawki. Nie za dużo można tutaj opowiadać. Kolejna sprawa to właśnie skupili się w tym, tym razem, jeżeli chodzi o life skille. Life skille są dość e, przestarzałe, jeżeli możemy mówić o właśnie aktualną e, wersję w zasadzie gry, gdzie wszystko skupiało się w zasadzie na grindzie. Grind jest e, chyba najlepszym sposobem, żeby zarabiać aktualnie, ale widzę, że chcą też poprawić troszkę w końcu life skill i tutaj już zaczynają, szczególnie że pierwsze zmiany to dotyczą właśnie tego mastera. Jak możecie tutaj zobaczyć, master, chodzi o te punkty mastery. Od guru dwadzieścia jeden do guru pięćdziesiąt było to mastery plus dziesięć za każdy poziom, teraz to będzie plus pięć, a te poziomy będą się znajdywać pomiędzy beginnerem a professional i tutaj będziemy dostawać troszeczkę więcej, ale powinno być tyle samo, jeżeli generalnie ilość punktów mastery będzie ta sama, tylko po prostu szybciej będzie się je zdobywało. Tutaj jest to właśnie wyjaśnione, czyli Apprentice jeden to jest pięćdziesiąt pięć, a teraz jest sześćdziesiąt, a jeżeli chodzi o Professional, no to wcześniej było sto pięćdziesiąt pięć, a teraz jest dwieście sześćdziesiąt, znacząca różnica. I przy Guru pięćdziesiąt właśnie ta, ta różnica jest niezmienna, czyli po prostu przed zmianami, po zmianami również jest osiemset, więc na wcześniejszych poziomach po prostu troszeczkę więcej tego mastery jest. Również jest większa szansa otrzymania pewnych przedmiotów jak Kafra Stone, Ancient Spirit Dust czy Fluid Items, jeżeli używamy jednego z tych trzech przedmiotów, czyli Hoe, Gathering, Lumbering czy Fluid Gathering. I to na razie wszystko, jeżeli chodzi o Gathering zmiany. Tutaj jest również sporo zmian, jeżeli chodzi o Hunting. Teraz pozmieniali troszeczkę, ponieważ na przykład klękając to naciskamy Q zamiast spacji. A jeżeli chodzi o możemy gatherować oraz in, i No, interact. No, e, używać po prostu akcji. Przepraszam, po prostu zamuliłem, nie wiem, co się stało z muzyką. Czekajcie chwilę, zerknę. Szaleję. Coś mi e, przeglądarka. Dobra, teraz powinno lecieć, przepraszam. Albo nie poleci. Dobra, teraz powinno być. Przepraszam za problemy techniczne. E, lecimy dalej. E, czyli będziemy mogli po prostu e, robić pozostałe akcje. Wcześniej to było tak, że mając strzelbę w ręku praktycznie nic nie można było robić. Teraz a pewne ograniczenia zostały zniesione. Również Black Spirit Rage będzie dostępny pod F-ką. Przy, yy, przeładunek jest również ułatwiony, jeżeli chodzi o Hunting Master jeden lub wyżej i ukończony quest Hunter's Dream w regionie Narcion możemy automatycznie przeładowywać naboje w broni. Jeżeli mamy Hunting Guru jeden lub wyżej, mamy maksymalnie cztery strzały. Do tej pory to były tylko maksymalnie trzy. Również zwiększony dystans, jeżeli chodzi o skakanie czy przeskakiwanie w zasadzie. Tutaj też troszeczkę pozmieniane zostały nagrody. Ma Hunting Mastery dwieście pięćdziesiąt do pięćset pięćdziesiąt, wcześniej było tylko Low Grade Rare Resources, teraz low Grade Rare Resources. Aha, okej, czyli yy, okej, czyli tutaj chodzi o to, że od pięćset pięćdziesiąt jeden na przykład do dziewięćset będziemy mogli zdobywać, wcześniej było tak, że tylko medium grade, a teraz będzie można medium grade oraz lower grade rare resources i dziewięćset jeden i wyżej to po prostu będziemy mogli ze wszystkich trzech kategorii otrzymywać nagrody. Trochę dziwnie to nazwali, ale dobra. Pozmieniali również exp, jeżeli chodzi o hunting. Jeżeli będziemy zabijać te zwierzaczki, to będziemy otrzymywać więcej expa. I tutaj taka ciekawostka, Belladonna Elefanto jest dwadzieścia razy więcej expa. No, sporo takich ciekawych zmian, więc yy, chcą nas zainteresować tym huntingiem, który powinien być teraz zdecydowanie ułatwiony. Również materiały, jeżeli chodzi o hunting, zostały zwiększone. Przykładowo Giant Boar o, do tej pory mógł dawać tylko i wyłącznie mięso i to jeden do trzech sztuk, teraz to jest trzy do pięciu, również krew e, czy skórę. I to dotyczy również e, pozostałych tutaj zwierząt, jest tego dość sporo.
E, tutaj również e, materiały, mm, czyli będziemy mogli robić właśnie te special stuff items. E, to są e, jakby wypchane zwierzęta gdzie, i one dają po prostu statystyki, jak na przykład staminę, H P, A P i tak dalej. Im lepsze, niektóre rzeczy są lepsze, niektóre gorsze i możemy to robić od Artisan Master. Również dodane zostały nowe misje gildyjne, jeżeli chodzi o life skille, między innymi Gather Lamb Meat, małe i duże, jest tego dość sporo. Bardzo zachęcają nas do właśnie robienia aktualnie life skilli. E, tutaj już nie widzę za bardzo, żeby e, było dużo zmian. Jeszcze troszeczkę, jeżeli chodzi o mm, dungeony, które są dostępne. Tak, są dungeony Black Desert Online, dungi tak zwane. I tutaj też troszeczkę się pozmieniało, ponieważ będzie można chodzić dwa razy w tygodniu e, właśnie na te dungi. I chyba tylko raz będziemy mogli odebrać expa, czyli wygląda na to, że raz questa odebrać, czyli wygląda na to, że po prostu dwa razy jakby nagroda za bossa. Ale niech mnie ktoś poprawi, bo ja na dungach dawno nie byłem. Jest tutaj również dostępny quest title, czyli wystarczy oddać właśnie Wing of Ascension, który tutaj widzicie, i dzięki temu otrzymacie Mythical Feather, Contribution Exp. I jeszcze jest dodany Powder of Ascension. Dobra, tutaj troszeczkę to leci po prostu via tanning at low probability. Ok. Można to również sprzedać za jeden milion silvera. Czyli musimy użyć Manufacture i musimy mieć Powder of Ascension pięć, Lightweight Plume tysiąc sztuk oraz Thick Fur pięćset, żeby otrzymać właśnie Wings of Ascension. I co to jest? Czyli to jest jeden. Ok. Dobra, będę musiał zerknąć o to jeszcze, bo jeżeli chodzi o te dungeony, to nie jestem tutaj specjalistą. Wydaje mi się, że tu również questy, które możemy odebrać. Wcześniej chyba kosztowało dwadzieścia tysięcy Agrisa, teraz kosztują dziesięć tysięcy Agrisa. Pamiętajcie, że nawet jeżeli przerwiecie questa, a go nie ukończycie, to tego Agrisa nie otrzymacie z powrotem. O to tutaj trzeba uważać. Szczególnie te zmiany tutaj piszą, że właśnie dwa razy wejście na Dunga to jest, dotyczą osób, które po prostu nie mają możliwości pójścia na Elvia Realm, czyli ten, utrudnio-, ten bardziej trudniejszy dung, tylko po prostu na normalach. Dzięki temu właśnie możecie robić to dwa razy.
Dobra, i zerkniemy sobie jeszcze szybko na Pearl Shop, co tam dla nas przygotowali. Pewnie też dość sporo. E, Umbra, Umbra Clone, to jest chyba nowy outfit za trzy tysiące czterysta dla ninja. E, Pearl Box dziesięć tysięcy plus tysiąc pięćset za darmo, plus drobne nagrody. Również pojawia się dwadzieścia tysięcy plus trzy tysiące czterysta, maksymalnie jeden zakup. Tu również jest kupon, trzydzieści procent przeceny. Thanks Pack, czyli za sto dwadzieścia pereł możemy otrzymać pierwszy pack i za sześćdziesiąt pereł drugi pack. I co one zawierają? Cronstone sześćdziesiąt sztuk, sześć artizjanów oraz sześć Wax Cry, dodatkowo sześć memory fragmentów. Value Pack jest za siedemset pięćdziesiąt pereł, pięćdziesiąt procent przeceny, tylko raz można kupić, więc warto, jest wart swojej ceny. Premium Outfit Box wcześniej był za tysiąc, za trzy tysiące czterysta, teraz jest za tysiąc siedemset pięćdziesiąt procent obniżki. Slot na postać również kosztuje trzysta pięćdziesiąt procent obniżki, czyli wszędzie będzie praktycznie pięćdziesiąt procent obniżki, również na Celestial Horse Calling Horn, na jedenaście kuponów na zmianę skilli u Mounta za tysiąc dwieście pięćdziesiąt pereł, Tejas Orb dziesięć sztuk za tysiąc dwieście pięćdziesiąt pereł. Zestawy, czyli Wondrous Adventure Box za dziewięćset, za czterysta dziewięćdziesiąt pięć pereł pierwszy box. I co tutaj można zdobyć za tego lootboxa? jedna dziesiąta procent szans na dwa i pół tysiąca Cronstone'ów między innymi. A jedna z gorszych to jest Pet, Young Griffon, Marmot czy sto trzydzieści Cronstone'ów. Hexa Premium Outfit Pack za dwanaście tysięcy dwieście czterdzieści pereł i mamy tutaj sześć outfit boxów, dodatkowo sześćdziesiąt Cronstone'ów i sześćdziesiąt F S-ów za pięć, piętnaście tysięcy sześćset pereł. Mamy na pół roku value pack. <laughs> Ja pierdzielę. No okej. Adventures All in One Pack za dwadzieścia trzy tysiące czterysta pereł. E, wszystkie trzy buffy na pół roku. A ciekaw jestem, czy ktoś z was się skusi właśnie na takie coś. Dajcie znać w komentarzu. Special Edition Pack za pięć tysięcy czterysta siedemdziesiąt pięć mamy tutaj Classic Outfit Box, e, trzy mate'ki, szesnaście slotów, Equipment Tailoring Coupon oraz na trzydzieści dni Value Pack. Dodatkowo Assorted Scroll Box, maksymalnie jeden zakup. E, dwa Wizard Gospel w cenie jednego za tysiąc sześćset pięćdziesiąt pereł, szesnaście slotów za tysiąc czterysta pięćdziesiąt pereł, e, trzydzieści dwa, przepraszam, trzydzieści dwa sloty za tysiąc czterysta pięćdziesiąt pereł, tu jest szesnaście slotów za osiemset pereł, osiem slotów za czterysta pięćdziesiąt i, e, dwa sloty za sto pięćdziesiąt pereł, wszystko po maksymalnie jeden zakupie. Również, o, wyprzedaż namiotu, ale tylko trzydzieści procent za trzy tysiące czterysta trzydzieści procent. Warto tu zwrócić uwagę, że to jest sam namiot, a nie jak zwykle nam wpychają to w zestaw. Można z-, faktycznie kupić ten namiot taniej. I teraz będzie na wyprzedaży outfit dla Strikera Onyx Jaguar Premium Set Jeżeli ktoś potrzebuje Crownstone, to warto właśnie ten outfit sobie preorderować. Dziękuję bardzo za oglądanie patch notesów. Mam nadzieję, że w dalszym ciągu Wam pomagają i pozwalają się wdrożyć we wszystkie zmiany, które są na, właśnie w tej grze. Jest to jedna z niewielu gier, gdzie zmiany są co tydzień praktycznie. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania dotyczące właśnie tego patch notesa lub czegokolwiek, dajcie znać w komentarzu na Discordzie bądź na streamach. Streamuję na Twitchu, na YouTubie. Czasami też można mnie złapać, więc nie ma problemu. Poniedziałki, czwartki i niedzielę możecie wpadać i będziecie mogli na żywo zadawać pytania. Ja na szczęście szybko na nie odpowiadam. Dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się następnym razem. Yo, yo!